To jest kwadrans na angielski, lekcja sto sześć. Good morning, Szymon here.
Together with Ania. Welcome to our podcast.
I hope you're doing great.
Dziś, zgodnie z zapowiedzią z poprzedniego tygodnia, będziemy mówili o przesądach.
Po tej serii trzech lekcji powinniście potrafić zaplanować ślub
Nazwać osoby biorące w nim udział?
oraz po dzisiejszej lekcji powiedzieć, czy wierzycie w przesądy, a jeśli tak, to które?
I am ready.
Let's begin. Nasze słówko dnia, czyli ktoś przesądny bądź nieprzesądny, po angielsku superstitious.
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 Tak jest, jest to przymiotnik przesądny, a więc możemy zapytać, Ania, are you superstitious?
No, I am not.
You're not. Can you repeat the question?
Are you superstitious?
Good job, good job. Yes, are you superstitious? And are you asking me? Pytasz mnie?
Yes. <laughs>
Um, no, muszę powiedzieć, że trochę tak, trochę nie. Jako że mam historię sportowca, to lubię takie sportowe przesądy, <laughs> ale takie codzienne niekoniecznie.
Okay.
Także a little bit. I think I'm a little bit superstitious.
Okay.
Możemy też zapytać, taka troszkę inna, że tak powiem, gramatycznie wersja, możemy zapytać, czy jesteś osobą przesądną, czyli po angielsku zapytamy, are you a superstitious person?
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 Great job. I czym te pytania się różnią, Aniu?
Mm.
Tak gramatycznie, że tak powiem, jak tak...
Czy one się czymkolwiek różnią? Tym, że mamy per- person, że to, no to jest przymiotnik, tak?
O, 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 dobrze, czyli przy samym superstitious nie mamy rzeczownika oczywiście, nie ma tego wyrazu person, czyli nie ma też a.
A zgadza się, tak.
Tak, ale jeżeli dodamy superstitious person, to wtedy to się już nam tworzy wyrażenie rzeczownikowe i musimy dodać e albo en. Alright?
Zgadza się.
Natomiast rzeczownik, czyli przesąd, tak, przesądy to będzie superstition.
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 No dobra, to poznajmy kilka takich popularnych przesądów. So, Aniu, czy znasz jakieś? What are some common superstitions? Jakie są popularne przesądy?
Jest mnóstwo ich. Piątek trzynastego. Zacznijmy od tego najwspanialszego.
Jest coś takiego jak piątek trzynastego, zgadza się, to potrafimy nawet powiedzieć po angielsku. Aniu, jak byś powiedziała piątek trzynastego?
Friday the thirteenth.
Friday the thirteenth. True, true, true. I tutaj mamy, że oczywiście, czy to jest y, zwiastun dobrego, czy, czy, czy złego szczęścia, że tak powiem, czyli farta czy pecha.
Pecha.
Pech, oczywiście. Taki pech po angielsku to będzie bad luck.
Bad luck.
Tak jest, czyli możemy powiedzieć, że w piątek trzynastego będziesz mieć pecha. You will have bad luck.
You will have bad luck.
You'll have bad luck.
You'll have bad luck.
Good job. Oczywiście możemy też powiedzieć, że będziesz jakby nieszczęśliwy, tak też można powiedzieć po angielsku. You'll be unlucky.
You'll be unlucky.
Well done. You'll be unlucky.
You'll be unlucky.
Great. Jeżeli macie problemy z dołączeniem tego l do osoby, to oczywiście możemy to rozbić na you will.
You will.
Exactly. Ok. Aniu, a co było przeciwieństwem will?
Won't.
Good, well done. Tak jest. Will not, jeżeli to sobie złączymy, to powstaje nam won't. Can you repeat this?
Won't.
Excellent. Czyli możemy powiedzieć, że nie będziesz mieć szczęścia. Szczęście to będzie good luck.
Good luck.
Tak jest. Jeżeli życzymy komuś powodzenia, to też możemy powiedzieć good luck.
Good luck.
Yeah.
Czyli jak mówimy o samo luck, nie ma nacechowania ani pozytywnego, ani negatywnego, bo zobacz, jak tłumaczymy to jako szczęście, w polskim jest to pozytywne.
To, to bardzo ciekawa obserwacja. Um, trzeba by chyba sprawdzić, bo samo
Wish you, ale nie, ale możemy powiedzieć wish you luck, nie? Że życzę ci szczęścia.
wish you luck. Wiesz co? Powiedziałbym, że nie. Moja intuicja mi podpowiada językowa, że, że wish you good luck.
Okej.
Tak samo jak jest good, good fortune.
Okej.
Um, no, czyli że jednak musi się pojawić to słówko good.
Czyli on jest neutralny i dopiero jak dodamy do niego przymiotnik, to wtedy się zrobi nieszczęście albo szczęście.
Tak bym powiedział. Chociaż jeżeli ktoś jest szczęściarzem, to nazwiemy go, że to jest lucky.
Mhm.
Nie? You're lucky.
No tak jak Lucky Luke.
Jak Lucky Luke. <laughs> Dobra. Był szczęśliwy Łukasz. <laughs> W sensie takim, że miał farta.
Lucky Luke. Jeśli ktoś nie wie, o czym mówimy, to Google.
Dzisiaj będziemy sobie dużo tworzyć konstrukcji właśnie z użyciem tego will albo won't, ok? I będziemy dodawać sobie if.
Okej.
W naszym zdaniu powiemy sobie teraz, że będziesz mieć pecha, czyli in English
You will have bad luck
excellent, have bad luck, good job, Aniu, you will have bad luck i końcówka będzie if it is Friday the thirteenth.
If it is Friday the thirteenth.
Ok, i złóżmy to sobie razem. You will have bad luck if it is Friday the thirteenth.
You will have bad luck if it is Friday the thirteenth.
Excellent. Czyli będziesz mieć pecha, jeżeli jest piątek trzynastego. Tak? W piątek trzynastego będziesz mieć pecha. Tak byśmy powiedzieli ładnie i zgrabnie po polsku. Co jeszcze? E, może jak już poje-, poszliśmy w te pechowe. What else brings bad luck?
Okej.
Co jeszcze sprowadza pecha? Brings bad luck.
Czarny kot przebiegający przez drogę.
Jest coś takiego, tak jest. Odkąd mam czarnego kota, nie boję się. <laughs> Czyli in English we'll say black cat crosses your path.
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 Alright, to zaciągnijmy sobie początek z poprzedniego zdania, czyli będziesz mieć pecha, jeżeli czarny kot przebiegnie przez twoją ścieżkę, tak? Po angielsku crosses your path, czyli przejdzie w poprzek twojej trasy.
Okej.
In English, so let's try it. Będziesz mieć pecha.
You will have bad luck
Excellent. Jeżeli...
if a black cat crosses your path.
Well done. You will have bad luck if a black cat crosses your path. Przesąd, którym spotkał mnie wielokrotnie, jak byłem początkującym studentem, też przynosi pecha, to stłuczenie lustra.
Okej.
<laughs> Notorycznie tłukłem lustra.
Siedem lat nieszczęścia to nie wiem, Szymon.
Seven years of bad luck. Ja yeah, odliczałem. Także rzeczywiście, nie żartujcie z lustrami. <laughs> Be careful.
Dokładnie. Możecie się dodatkowo skaleczyć, więc nie.
Mm-hmm. So in English we break a mirror.
Break a mirror.
Break a mirror.
Break a mirror.
I tak jak mówiliśmy, to będzie seven years of bad luck, siedem lat nieszczęścia. No to powiedzmy, że będziesz mieć siedem lat nieszczęścia, jeżeli potłuczesz lustro.
You will have seven years of bad luck if you break a mirror.
Well done. You will have seven years of bad luck if you break a mirror. Good job. Może jeszcze jeden jakiś negatywny.
Na bad luck
Tak, na bad luck.
to jeszcze bardzo znane przechodzenie pod drabiną.
Tak, tak, tak. Jak przyjechałem do Torunia, to nawet mnie ostrzeżono, że pod znakami drogowymi to, to też działa.
Tak?
No.
To w Toruniu czasami ciężko ominąć, jak się przechodzi przez pasy.
<laughs> To prawda. To jest bad luck. It brings bad luck, sorry. Dobra, przejście pod drabiną to będzie walk under a ladder.
Walk under a ladder.
Well done. Walk under a ladder.
Walk under a ladder.
Super. To powiedzmy teraz może, że będziesz nieszczęśliwy, tą wersję z unlucky.
Okay.
Będziesz nieszczęśliwy, jeżeli przejdziesz pod drabiną.
You will be unlucky if you walk under a ladder.
Excellent. You will be unlucky if you walk under a ladder. Good job. To teraz może pozytywnie, żebyśmy tak w dobry sposób kończyli nasz odcinek. What brings good luck?
Ym, czterolistna koniczynka.
Pięknie, tak. Znalezienie czterolistnej koniczynki przynosi szczęście. Czterolistna koniczynka, tutaj podamy dwa wyrażenia. To będzie four-leaf clover.
Four leaf clover.
Four-leaf clover.
Four leaf clover.
Tak jest. Natomiast jest też wyraz używany przez Irlandczyków zwłaszcza, bo w Irlandii czterolistna koniczynka jest symbolem.
Tak, świętego Patryka, święty Patryk.
Tak, tak. I, i tam nazywa się ona shamrock.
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 Good. No i znaleźć to oczywiście find. No to powiedzmy, że będziesz mieć szczęście, jeżeli znajdziesz czterolistną koniczynkę.
Okay. You will be lucky if you find a four-leaf clover.
Mhm. Good job, yeah. You will be lucky if you find a four-leaf clover. Jeżeli powiedzieliście you will have good luck, to też będzie wyśmienita odpowiedź. No i możemy też jeszcze znaleźć podkowę, tak? To takie może mniej popularne, ale jak macie koniarzy,
Tak. Zgadza się, jak znajdziecie podkowę, to...
it's good luck, it brings good luck. Oczywiście nigdy nie jest takie to proste, tam ona musi być odpowiednio ułożona, żeby przynosiła szczęście i tak dalej, i tak dalej, ale podkowa to będzie horseshoe.
Oh, nice one.
Yeah, it's a horseshoe.
Horseshoe. Horseshoe. Bardzo mi się podoba. Tak powinniśmy mówić też w Polsce. Nie podkowa, tylko but konika.
It's so easy, right? Yeah. To ja dodam jeszcze jeden przesąd. One more superstition, który jakoś moja babcia zasiała bardzo we mnie.
Okej.
<laughs> To jest, to jest swędząca dłoń, tak?
Nie mogę się doczekać.
Jak swędzi cię dłoń. Nie wiem, czy słyszałaś o takim przesądzie. Superstition.
Okej.
W każdym razie, taka swędząca dłoń to będzie...
To z, ze swędzeniem jest dużo przesądów, wiesz?
Trochę jest, ale zajmiemy się, zaraz wyjaśnimy, co one mogą znaczyć. Najpierw angielska wersja.
Okej.
Itchy palm.
Itchy palm.
Yeah, itchy palm.
Itchy palm.
Good. To L może być nieme, wręcz powinno być nieme, tak, w wyrazie palm.
Nie ma.
Tak, a itchy to, to swędzące. Jeżeli swędzi cię lewa ręka, to przyjdą do ciebie pieniążki. You will get some money.
Okej.
Alright? To spróbujmy zrobić takie zdanie, że dostaniesz pieniądze, przyjdą do ciebie pieniądze, jeżeli swędzi cię lewa ręka.
Okay. You will get some money if you have an itchy left palm.
Good, yeah, well done. You will get some money if you have an itchy left palm. Good. Natomiast jeśli swędzi prawa ręka, to poznasz kogoś nowego.
Okej.
Komuś podasz taką dłoń.
Okej, rozumiem.
Czyli you'll meet someone new. Can you repeat this phrase?
You will meet someone new.
I teraz dokończmy to zdanie. Poznasz kogoś nowego, jeżeli swędzi cię prawa dłoń.
Okay. You'll meet someone new if you have an itchy right palm.
Excellent. I na koniec zostawmy sobie jeszcze sytuację, w której chcemy przeciwdziałać pechowi.
Okay.
Counteract the bad luck. Takich rzeczy chyba jest też sporo. Ja wybrałem pukanie w niemalowane. Tak, odpukać.
Drewno. Tak.
Tak, odpukać w niemalowane drewno najczęściej. Po angielsku to będzie wyrażenie knock twice on wood.
Knock twice on wood.
Knock twice on wood.
Knock twice on wood.
Tak, czyli po angielsku trzeba zapukać dwa razy. Twice.
Okej. Dobrze wiedzieć.
Tak, tak, tak. No, knock on wood to jest skrócona wersja, a po prostu knock on wood, ale knock twice on wood. Anyway, let's try and say nie będziesz mieć pecha, żebyśmy nasze won't wykorzystali, jeżeli zapukasz dwa razy w drewno, jeżeli odpukasz w niemalowane drewno.
Okej. You won't have bad luck if you knock twice on wood.
You won't have bad luck if you knock twice on wood. Good job. Jako pracę domową opiszcie polskie przesądy związane ze ślubem, wykorzystując konstrukcję z if.
Zróbcie to zadanie, zanim przesłuchacie kolejnej lekcji.
Gdyż to właśnie w lekcji sto siódmej zagłębimy się w zdania z if.
Dzięki czemu będziecie mogli ewentualnie poprawić swoje pierwotne opisy przesądów.
Dajcie nam też znać, czy jesteście przesądni.
Are you superstitious?
That's all for today.
See you next week. Bye!
Bye!